Hejka! Ale was tutaj dużo, nawet się tego nie spodziewałam. Tak jak wspominałam w moim filmie, mam dla was super niespodziankę. Czyli konkurs, a w nim do wygrania 4 zestawy deluxe, czyli błyskotka plus torebka. A co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursie? Napisz w komentarzu pod tym filmem, jak byś nazwała swojego pluszaka błyskotkę. Oraz wymyśl krótki rym ze słowem błyskotki. Mój rym to błyskotki, moje kotki. A teraz zobaczcie, jak bawi się Matylda i Kalina. Subskrybujcie ich kanał i zostawcie im łapkę w górę. Pa!
O, cześć! Tu Kalinka. Witajcie na kanale Baw się z EPEE! Dzisiaj jestem fryzjerką. Mam lusterko, mam pomponik, mam szczoteczkę, mam szminkę, mam lakier, mam taki pierścionek i mam suszarkę. Jeszcze mam takie do malowania. Ale nie mam kogo czesać. Mam pomysł! Matylda! Matylda! Przyjdzie czy nie wiem? Matylda, siadaj tu, a ja ci zrobię fryzurę i pomalunek.
No dobra.
Tylko dziwnie.
Tutaj?
O, tylko tak, bo musisz nie widzieć.
Tak?
Matylda, nie patrz. Ej.
Dobra, już nie patrzę. Tylko błagam, żeby nie bolało.
Dobrze? Tu zrobimy coś takiego. Tu zrobimy coś takiego i takiego. Dobra, robię.
Mam nadzieję, że włosy mi nie wylecą. Ja chyba tu zaraz zasnę.
Poczekaj.
Kala, może bym ci kupiła jakiegoś manekina do czesania, co?
Nie, wolę siostrę.
Oh.
Fryzura gotowa.
Czyli mogę się zobaczyć?
Tak.
Okej. Co ty mi, Kalina, zrobiłaś? No, Kalina, co to jest? Kala!
Dobra, teraz drugą ci fryzurę zrobię.
Nie, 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 nie. Masz zakaz dotykania włosów. Masz zakaz, zakaz, zakaz! Nie!
Dziewczynki!
Dziewczyny.
Tak.
Tak!
Co tutaj się dzieje?
Kalina mnie cały czas czesze, a ja nie chcę.
No ale bardzo ładnie wyglądasz.
Bardzo ładnie.
Dobra, to słuchajcie, mam lepszy pomysł. Zobaczcie, dziewczyny, co ja dzisiaj znalazłam w internecie. Chcecie zobaczyć?
Tak! Shimmer Stars!
Wow!
Ale fajne!
No.
Kala wreszcie nie będzie mnie czesała! Mamo, zamawiamy! Wszystkie! Kala nie będzie mnie czesała już, okej?
Okej! Matylda, strykamy?
Okej. Wow! Ale one są ładne! W reklamie wyglądały w ogóle inaczej, a tak na żywo wyglądają jeszcze ładniej.
Patrzcie, ja mam jednorożca.
No to pandzia jest taka słodka.
A ja mam taką...
Zobaczcie, to jest kotek z torebeczką.
Wow!
Ale super.
Może się zamienimy?
Ale fajne.
Ciekawe, do czego są te różdżki.
Już wiem, w reklamie było, że się je otwiera. Otwieramy?
No.
Ale fajne.
O, takie. Ja też mam takie.
W środku gwiazdki były takie różne gwiazdki, serduszka i na przykład się bierze jeden, ja biorę teraz gwiazdkę, bierzemy, dajemy na jedną stronę, gdzie jest taka dziura, dajemy i wkładamy to i na przykład możemy dać swojemu misiowi.
A ja takie, a ja serduszko fioletowe mam takie. Daję. Ło, szczeliło.
Tadam. A później jak się na przykład nie chce, to się ściąga i można mieć jeszcze raz, więc są super.
Ja daję.
Ja teraz sobie ozdobię misia, a Kala, może zrobimy taki pokaz mody misiom, co? Czyli teraz je ozdobimy, a później pokażemy, ok?
No, dobra.
Dobra, no to ja ozdabiam już.
O.
A i wiecie, że jeszcze można ozdabiać włosy? Na przykład ja teraz sobie ozdobię fioletowy. Tadam! Kala, to robimy challenge, kto najwięcej gwiazdek i różnych takich kwiatuszków i ten przyklei najwięcej misiowi.
Okej.
Dobra, no to zaczynamy.
Zobaczcie, jak mój wygląda.
A mój tak.
Kala tnie na głowę. Przecież na jednorożca.
Ale przecież ja jestem jednorożcem.
Teraz liczymy, ok? Raz, dwa, trzy.
Raz. Policzyłam.
Kala, ja mam 32, a ty ile masz?
102. <laughs> Wygrałam!
Co? I najlepiej jest, że można ozdabiać sobie włosy.
Ja mam pomysł.
Jaki?
Tato!
Ale po co ci do tego tata?
Żeby mu ozdobić włosy.
Kala, u taty to nie przejdzie. A wy piszcie w komentarzu, komu byście zrobili taką świecącą fryzurę. Nie? Dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał Baw się z EPEE! A my teraz, Kala, otwieramy chyba tego kotka, co?
Tak! Bo on ma torebeczkę.
No, otwieramy!
No, czekaj, jak to się otwiera?
To do zobaczenia!
Pa! Mua!